Ktoś z was naprawdę bardzo nie kłamał z tym, że ta gra może mieć wirusa. Uruchom mimo to. Postaram się zrobić jak najszybciej tą grę, żeby ten... No, nie wiem, no po prostu się postaram, dobra. Ale chyba będę musiał zacząć od nowa noc. Nie! Zapisało się! Ej. Wiecie co? Bo jest niedobrze. Jest bardzo źle. Bo zapisało się to wszystko. Ja powinienem mieć noc pierwszą. A mam noc kurwa trzecią. Ojojoj, dobra, coś jest bardzo źle. Jest bardzo źle chyba. Ale dobra, postaram się tym na razie nie przejmować. I dam wam content. Chcecie Freddy FNAF, to dostaniecie Freddy FNAF. Noc 3. Przeskanowałem tyle gier swoich na komputerze, żadna z nich nie miała wirusa oprócz tej. Oprócz tej gry. Ja się coraz mocniej obawiam o swoje życie. Coś czuję, że ja przez te wirusy chyba kiedyś w końcu zostaną mi wycięte nerki. <laughs> No, ale dobra. Wszystko dla kontentu, wszystko. Pamiętajcie, robię to dla was. Tu jest Springtrap. Trzeba pamiętać, aby móc cały czas resetować tą wentylację. I jesteśmy w domciu. Tak dzisiaj bez okularów sobie nagrywam. Tutaj chodź. Oj, karamba. I czy ja już jestem w dupie? Freddy szedł. Tam idzie Freddy. Gdzie? Tam był Freddy. No i chuj. Okej. Okej, ja już wszystko wiem, guys. I'm dead. I'm dead. I'm fucking dead, nie?
Hello?
I'm dead.
Hello?
I'm dead. I'm dead. Jestem martwy. Jestem martwy. Jestem w chuj martwy.
Reset coding system, o. A to ciekawe. Cofnął się.
Hello?
Nie.
Hello? Hi.
Nie.
Hello?
Panie Springtrapie. Panie Springtrapie, nie, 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 nie. Nie. Mógłby pan? No okej. Nie żyje.
Hello?
Oho, jumpscare. Okej. Panie Springtrapie. Panie Springtrapie. Nie, dobra. Nie, nie, nie. Zmienimy kolor mikrofonu. Żółty. Może być żółty kolor mikrofonu. Żółty to jest kolor Springtrapa generalnie, więc nie powinien się obrazić. Wyglądam jak gówno i ogólnie czuję się jak gówno i ogólnie jestem rozjebany.
Hi.
Dobra, ważne, by on był tylko i wyłącznie tutaj. Ewentualnie tu.
Hello?
No! Gdzie on jest? Aha, aha.
Hi.
Fajnie, fajnie. Fajnie się bawisz. Fajnie się bawi. Zajebiście się bawi. Super, super się bawisz. Super. Świetnie się bawisz, Springtrap. Świetnie. Oxygen 130.
Oj, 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 oj. Jestem w dupcie, że oj, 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 o, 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 cześć.
Hello?
O. O. O, on tu przylazł. Cześć, seksiaku. Chyba zjebałem. Chyba MD, nie? Aha. O! O kurwa! Ej, no. Can you fucking stop? To był lisiasty! To był Foxy! O nie. O nie. No dobra. Okej, spoko, spoko, okej, nie, wszystko gra, wszystko jest dobrze, wszystko jest zajebiście, wszystko jest dobrze. Jest tak. Jest tak zajebiście. Foxy i genialne pomysły. Nie wiem, czy ja dobrze robię.
Hello?
Co ja naprawiam? Nie. O, nie, dobrze naprawiam. Aha, on już jest tu, okej. Mhm.
Hello?
Spoko.
Hello?
Proszę, powiedzcie, że zdążyłem. Dobra, nie zdążyłem. Panie Springtrapie.
Hi.
O nie, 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 nie. Uciekł, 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 uciekł. Spierdolił. Ventilation error! Uuu, kurwa.
Hi.
I. Aj. Aj, aj. O.
Hi. Hi.
Chyba się wrócił. Chyba. Nie jestem pewien. Jest, dobra. Ach, Boże. Proszę, panie Springtrapie, proszę. Nie. Wracaj się, kurwo. <laughs> Nie, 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 nie. Nie takie numery ze mną. Co? Freddy. Ej, no dałem radę chyba. On już tu idzie.
Hi.
Nie wystraszyłem się. Wcale.
Hello. Hello.
Chica była! Tam była Chica! Okej, okej. Okej. Mhm. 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 Okej, okej, okej. Spoko, loko. Ja wszystko roz... Mhm. Ja wybaczcie, że nie mówię pełnymi słowami, ale ja nie wiem, jak mam to określić, tą grę teraz aktualnie. Mother, kurwen, fucking. Chodź tu, proszę, dasz radę, Springtrap. Jest, dobra, jest daleko. Jest okej. W porządku. Dam radę. Będzie dobrze, wszystko będzie cacy. Będzie dobrze, będzie dobrze. Nie. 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 O kurwa. Freddy nie. Nie, Freddy nie. Ej, wrócił się tu. Jest dobrze. Dobra, spierdalaj tam, Freddy. Nie obchodzisz mnie. Dasz radę. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Oksygen mi się marnuje, ale damy radę, dam radę, dam radę. Gdzie jesteś?
Hello.
Dobra, dobra. Dobra, już mi lepiej, już mi lepiej.
Już mi lepiej. Zajebiście. Super, pięknie, fajnie. Jest dobrze. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Udało się. Pamiętajcie. Dążcie do swojego celu. Dziękuję za obejrzenie tego pojebanego filmu i widzimy się w kolejnym. Nie wiem kiedy. Nie wiem za ile. Nie wiem, czy z tej gry, bo boję się tego wirusa już szczerze. Ale widzimy się. Do zobaczenia w następnym odcinku i adios. Jestem pojebany. Chyba czuję się samotny.